Aktor urodził się w rodzinie greckich emigrantów 22 lipca 1942 roku w Myrtle Beach w południowej Karolinie. Jego ojciec był restauratorem. 10 lat po śmierci ojca, matka aktora sprzedała rodzinny dom i razem z synem przeprowadziła się do Los Angeles, żeby spełnić swoje marzenie o aktorstwie. Zarobkowo sprzątał toalety. Zadebiutował w 1966 roku w jednym z odcinków serialu The Cat emitowanym w stacji NBC. Aktor znany z filmu Eastwooda nie żyje. Dwa filmy, w których występował, W upalną noc w reżyserii Normana Jewisona z 1967 roku i Bez przebaczenia w reżyserii Clinta Eastwooda z 1992 roku, zostały nagrodzone Oscarem w kategorii Najlepszy film roku. W obu produkcjach wcielił się w rolę czarnych charakterów. Uwagę reżyserów przyciągał jego wzrost, aktor mierzył bowiem 199 cm. Zagrał łącznie w 34 filmach i serialach. Wśród nich znalazły się tytuły takie jak Naga, Broń, Akademia Pogrzebowa, Córka Mafii i Mściciel. Pojawił się również w dwóch spotach reklamowych i teledysku. W latach 90. podjął decyzję o rezygnacji z zawodu aktora i przeprowadził się do Bostonu, gdzie skupił się na swoim hobby. Anthony James miał zamiłowanie artystyczne. Jego obrazy były prezentowane w wielu galeriach w USA, jeden z nich otrzymał Clint Eastwood. Był również autorem wielu książek. Według nekrologu opublikowanego przez dom pogrzebowy z Cambridge w Massachusetts w Stanach Zjednoczonych, Anthony James przegrał walkę z rakiem w ubiegły wtorek. Walczył o życie do samego końca. Miał 77 lat. Cały majątek przekazał na cele charytatywne. Według woli aktora jego środki finansowe mają być przekazane na rzecz Instytutu Badawczego St. Jude oraz organizacji American Society for the Prevention of Cruelty to Animals, która działa na rzecz zapobiegania okrucieństwu wobec zwierząt. Źródło: Film Dziennik /Filmweb /Hollywood Reporter. Następny artykuł.